Tak sobie pomyślałem, że stworzyła się luka na rynku, żeby taką kawiarnię artystyczną, przyjemną, gdzie będzie można sobie posłuchać i jazzu, i muzyki klasycznej, i muzyki filmowej.
Nasz późniejszy napój 20 kg ekstrakcji, czy to tam 50 płynem, czasem mleka bądź jakiegoś syropu. Tak, każdy będzie dodawany espresso. Espresso to jest 25 ml, 20 ekstrakcji na paru 25 sekund.
Nawet chcemy w niedzielę prezentować muzykę dzieci, które uczą się i grają w szkołach muzycznych, w ogniskach.
Takie są przyjęte normy. Można to wydłużyć do 30 sekund.
Będziemy mieli tutaj też duży ogródek przed lokalem, więc jak mamy wszędzie gniazdka dookoła, więc Wi-Fi jest od miasta dane tutaj na rynku, więc chcemy też być taką knajpką internetową.
Ekstrakcji to jest 7 gram. 7, 8, 9, to zależy. Gorsze jakościowo. To jest akurat ta wyższa charakterystyczna masło arabia z całego świata. To jest zagrzane, zapalone, podjeżdżamy do temperatury.
Będą tutaj wypiekali świeżutkie pieczywo, rogaliki, bagietki, różne takie fajne rzeczy.
Teraz, żeby znaleźć ten nasz
Naprawdę będziemy się starali, żeby to było fajne miejsce, gdzie można będzie wpaść, posiedzieć, poobserwować to, co się dzieje w sercu miasta.
po prostu usta, jeżeli usta jest ok, to ona daje potężną energię. Wtedy musimy szukać temperatury.
Przyjdzie czas jesieni, kiedy ogródki znikną, będzie chłodniej i wtedy jakby skupimy się tutaj na naszej tej działalności koncertowej. Pianista będzie grał codziennie.
Kawa kanale ale zaraz
Będą to pianiści nasi białostoccy, rekrutują do czasu. Chcemy zapraszać pianistów takich znanych, wybitnych. Ukrywam, że też chcielibyśmy jakieś małe formy robić, takie duety.